Nagrywa? Nagrywa. Siema, z tej strony normalnie, normalnie.
Siema, witam.
Dawno nie byliśmy w naszym składzie dwuosobowym.
No.
Nie, jest za zimno, żeby cokolwiek nagrywać i mówić, żeby się w ogóle napierdalać do naszej najstarszej serii.
Ciekawe, czy nas widać, nie?
A pewnie chuja widać. <laughs> Ale to pracuję na tym trochę. Mógłbyś się wziąć trochę za tego Adobe'a.
Jakbyś miał to kamerkę, to się coś fajnego nagra.
No, będzie nowy sprzęt, nowe serie. A chcę
Nowi ludzie.
ustawić tą kamerę na statywie i zrobimy na Sylwestra taki specjal, co się działo. Przyspieszone.
Ej, nie, nie na tym właśnie.
Przyspieszone.
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie musisz się pokazywać.
Dobrze. Co będę kurwa w kącie cały czas stał, kurwa? Nie ma mnie, nie ma mnie.
<laughs> Dobra.
Maskę sobie ubiorę, kurwa, <laughs> będę cały czas maskę.
O, to jest dobry pomysł. Ręka mi już zamarza, więc kończymy. Pozdrawiamy wszystkich lodołamaczy i ludzi, którzy lubią zimę. Pierdolcie się! Za zimno jest. Na razie.
Weź nie obrażaj naszych widzów.
Cześć.